Dobre planowanie wymaga umiejętności patrzenia w przód i przewidywania zdarzeń, które mogą nas spotkać w przyszłości. Zapraszam Was do województwa podlaskiego. Jesteśmy nieopodal tego słynnego przesmyku suwalskiego, w którym to wybudowaliśmy przepiękny dom Mezzanine Smart o powierzchni 48 metrów kwadratowych. Dom ten posiada wiele sprytnych i ciekawych rozwiązań. Ja nazywam się Jarosław Koczynski i zapraszam do oglądania. Zanim jednak wejdziemy do środka i zobaczycie świetne rozplanowanie tego domu, kilka słów na temat tarasu, któremu trzeba poświęcić uwagę, ponieważ z tego tarasu rozpościera się przepiękny widok na przyrodę nas tutaj otaczającą i dosłownie po horyzont w zasadzie nie ma tutaj rzeczy zrobionych ludzką ręką. Sam taras, wykonany również z drewna konstrukcyjnego, ma powierzchnię około 20 metrów kwadratowych, a nad nami znajduje się również drewniana konstrukcja pergoli, która jest zadaszona pleksą. Dzięki temu na tarasie tym można spędzać czas 365 dni w roku, pod warunkiem, że dopisze nam oczywiście tutaj pogoda, no bo jesteśmy na polskim biegunie zimna. A jak jesteśmy przy zimnie, to warto wspomnieć, że dom ten jest w pełni domem całorocznym, ocieplonym, ogrzewanym, a dodatkowo również chłodzonym dzięki dwóm jednostkom klimatyzacji, które znajdują się jedna na dole, a druga na górze. Jeżeli chodzi o posadowienie tego budynku, to jest on wykonany na ciepłej płycie fundamentowej, a jeżeli chodzi o konstrukcję budynku, to jest to konstrukcja szkieletowa, drewniana, z drewna o oznaczeniu C24, czyli jest to drewno certyfikowane, importowane ze Skandynawii, a konkretnie ze Szwecji. Jeżeli byście chcieli się dowiedzieć więcej na temat drewna i jego specjalnych właściwości, to wejdźcie na nasz kanał oczywiście i sprawdźcie jeden z poprzednich odcinków, które nagrywałem z tego budynku, ale jeszcze w stanie, kiedy był on budowany. Jeżeli chodzi o elewację, elewacja jest to świerk również skandynawski w ciemnym kolorze impregnatu Palisander. Ta elewacja przy tym kolorze impregnatu zachowuje bardzo ładny, klasyczny, ciemny kolor, a przy tym z daleka ciężko ją odróżnić, czy jest to modrzew, czy jest to świerk skandynawski. Wygląda naprawdę bardzo ładnie. Dom ten jest delikatnie zmodyfikowaną wersją naszego projektu Mezzanine Black. Jest to dom z serii Mezzanine. Tutaj możecie zaobserwować niewielkie okienko, które jest od łazienki, która znajduje się na dole budynku.
Z drugiej strony budynku zaś mamy tutaj taką część, nazwijmy to techniczną. Jest tutaj oczywiście dodatkowa jednostka klimatyzacji, a na górze możecie zaobserwować okno, te dwa kwadraty i trójkąt, które nam świetnie doświetla antresolę, na którą z całą pewnością się dzisiaj udamy, bo czekają na Was tam aż dwie, słuchajcie, dzisiaj niespodzianki. Także już nie przedłużajmy, chodźmy, słuchajcie, do środka. Tradycyjnie nasze zwiedzanie oczywiście zaczniemy od parteru, a to, co zwraca już na pierwszy rzut oka uwagę w tym budynku, to to, że dominuje tutaj biały kolor. Jesteśmy na niewielkiej powierzchni metrów kwadratowych zabudowy. Tutaj jest 35 metrów kwadratowych powierzchni zabudowy tego budynku, a pomimo to, jak się do niego wchodzi, to absolutnie nie czuć się tutaj klaustrofobicznie. Jestem teraz w tej części kuchennej. Zwróćcie uwagę, że nie ma tutaj tej dodatkowej dolnej sypialni. Nasi inwestorzy z niej zrezygnowali, ale w zamian za tą dolną sypialnię jest tutaj aneks kuchenny. Jest lodówka z zamrażarką, płyta indukcyjna, piekarnik z opcją mikrofalówki, 2 w 1. Nowoczesne rozwiązanie znane z bardzo ciekawego podejścia do marketingu i do sprzedaży, które nam samo tutaj gotuje. Jest oczywiście zlew, jest zmywarka i cała masa szaf i szafeczek. To, co dla dwóch osób jest potrzebne, to zdecydowanie tutaj w tej kuchni się znajduje. Tutaj, za tymi drzwiami, znajduje się łazienka. I łazienka również została delikatnie zmodyfikowana względem tego, co mamy na stronie internetowej, ale to tylko pokazuje naszą elastyczność i takie proklienckie podejście po prostu do tematu. Zwróćcie uwagę, że w łazience mamy gigantyczne, duże lustro, bo duże lustra powodują, że wydają nam się te pomieszczenia jeszcze większe, aniżeli są w rzeczywistości. Umywalka, szafka, kabina prysznicowa, od razu system walk-in, czyli na jednym poziomie mamy tutaj kabinę prysznicową z resztą łazienki. Mamy tutaj miejsce na pralkę z suszarką i mamy tutaj miejsce na ręczniki, detergenty oraz boiler, który zapewnia nam ciepłą wodę w całym budynku, zarówno tutaj w łazience, jak i w kuchni. Oczywiście ubikacja w systemie Geberit, drabinkowy taki grzejnik elektryczny, no i to okno, o którym Wam wspomniałem, ono jest z opcją uchyłu, tak aby można było w tej łazience po prostu ją przewentylować i żeby ta wilgoć mogła sobie z tej łazienki przez to okno uciec.
Oczywiście zarówno w salonie z aneksem kuchennym, jak i w tej łazience wszędzie mamy tutaj oddzielne sterowniki do ogrzewania podłogowego, bo ten dom jest wyposażony w dwa źródła ciepła. Zarówno ogrzewanie podłogowe kablami grzewczymi, jak i jednostkami klimatyzacji z opcją grzania i z opcją chłodzenia. A teraz znajduję się w tym głównym pomieszczeniu, jeżeli chodzi o ten dom, czyli w salonie, i to, co go charakteryzuje, to te jego wielkie frontowe przeszklenia i ta ogromna pustka nad głową. Dzięki czemu, pomimo tego, że cały ten dom ma w okolicach 48 metrów kwadratowych, czyli jest odpowiednikiem dwupokojowego mieszkania, nie czuć się tutaj w żaden sposób klaustrofobicznie. A dodatkowego takiego smaku dodaje tutaj ta centralna belka, która jest w tym projekcie umiejscowiona w tym miejscu i dodatkowo w niej można zainstalować punkty świetlne, które no po prostu bardzo ładnie wyglądają, a przy tym są po prostu funkcjonalne. Drzwi wyjściowe na taras są w systemie odstawno-przesuwnym. Zwróćcie uwagę, że nie zajmują one absolutnie miejsca wewnątrz budynku. Możemy wyjść nimi na przepiękny taras i cieszyć się przepięknym widokiem. Ale zanim zaczniemy cieszyć się przepięknymi widokami na tarasie, to obiecana wcześniej antresola i dwa fajne rozwiązania na niej. Także zapraszam na górę. Jesteśmy już, słuchajcie, na antresoli. Antresola ma 20 metrów kwadratowych powierzchni, więc tutaj jest naprawdę ogrom miejsca. Pierwszy smaczek na tej antresoli to jest ta piękna szklana barierka. Dzięki temu, że jest ona wykonana w zasadzie z jednej tafli szkła, widzimy na przestrzał przez tą barierkę, co się dzieje na zewnątrz, to nie tracimy tego przepięknego widoku z tych wielkich frontowych przeszkleń. A uwierzcie mi, ten widok jest naprawdę tutaj przepiękny. Idąc dalej na antresoli, kolejny, już drugi smaczek tym razem, mianowicie przeogromna ilość miejsca do przechowywania. Mamy tutaj, zwróćcie uwagę, ile szafek, ile półek tutaj możemy zagospodarować. A przypominam, dom ma tylko 35 metrów kwadratowych powierzchni zabudowy i 48 metrów kwadratowych wewnątrz budynku. Czyli przyznacie, że jest to kompaktowy dom, ale pomimo tego, że jest mądrze zaplanowany i to, o czym na początku we wstępie mówiliśmy, przemyślany, To tutaj znalazło się miejsce na wszystkie niezbędne dla nas po prostu do życia rzeczy. A nasi inwestorzy spędzają tutaj cały rok, bo ten dom jest w pełni całoroczny, a do tego energooszczędny. Za tą energooszczędność również odpowiedzialne są te dwie jednostki klimatyzacji z opcją grzania i z opcją chłodzenia. Tutaj mamy taką jednostkę ścienną, która zapewnia nam ten chłód i dodatkowe ciepło na antresoli. Pomimo tego, że antresola również wyposażona jest oczywiście w folię na podczerwień, tak również tutaj ta jednostka klimatyzacji, rozmawiałem z inwestorami i bardzo dobrze się sprawdza, dodatkowo chłodząc w bardzo upalne letnie dni po prostu ten dom również na górze, bo fizyka taka po prostu jest, słuchajcie, że ciepłe powietrze idzie na górę, a zimne spada na dół. Dlatego ta jednostka klimatyzacji bardzo się tutaj po prostu przydaje. Mamy również tutaj oczywiście drukareczkę, mamy tutaj kojec dla psa, wygodne dwuosobowe łóżko i mamy oczywiście biurko, bo w dzisiejszych czasach praca zdalna, praca z domu, tak zwany home office jest po prostu bardzo popularny i w tym domu, jeżeli coś jest wymagane, to jest do wykonania, jest tutaj miejsce do tego, żeby z niego pracować. Wielcy miłośnicy kompaktowych domów. W dzisiejszym odcinku pokazałem Wam przepiękny dom mezanin o powierzchni zabudowy 35 m2 i 48 m2 wewnątrz tego budynku. Dom jest nowoczesny, całoroczny, wyposażony zarówno w folię na podczerwień, jak i jednostki klimatyzacji. Jeżeli jesteście zainteresowani, ile taki dom kosztuje, to nic prostszego. Wejdźcie na naszą stronę internetową howsmart.pl i wybierzcie model Mezzanine. Skorzystajcie z bardzo wygodnego konfiguratora. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć! A ja patrzę z optymizmem w przyszłość.
HowSmart. Jesteś u siebie.